No to dobra, Henriette, jestem już tutaj na złomowisku z tobą, co nie, to zaraz zadzwońmy do szefa, abyśmy mogli dowiedzieć się, co mamy dalej robić w naszym napadzie na bank, co nie, no to dobra, idziemy dzwonić do szefa, obyś tylko Henriette znała, gdzie jest nasz telefon, no szukaj go, Henriette, od tego zależy powodzenie naszej misji, co nie?
No to okej, okej, Enrique, ja też muszę się troszeczkę pomęczyć, co nie, no to dobra, już szukam mojego telefonu, już go szukam, no to okej, gdzieś ten telefon musi być, tylko gdzie, no to okej, o już widzę telefon, zaraz zadzwonię do szefa, no to czas na zadzwonienie, o już widzę ten telefon, mam nadzieję, że jest on twój albo mój i jest tam numer do szefa, tak.
No to dobra, już włączam komputer i zaraz S E pogram z kolegami fajnie, co nie Kwaczka, no powiedz, a ja w tym samym czasie włączę komputer, a tobie jak minął dzień Kwaczka, fajnie czy nie, no powiedz, bo mi się dzisiaj nie podobało jak zwykle, taki typowy kolejny dzień w szkole, co nie, no to dobra, może później pójdę z moimi najlepszymi kumplami, czyli Łysym Bicepsem i Kaziem, ale również lubię Huberta, Jędrzeja, Kevina, Igora Maciorę i innych, no to dobra, a teraz ty powiedz Kwaczka, jak tobie minął dzień.
No jak było tak było Lolek, wiesz, że życie pluszaka jest dość nudne, nie dość, że trzeba pomagać wam cały dzień sprzątając i robiąc obiad, to jeszcze nie a twego kompa nie włączę co? Nie no to tyle w temacie, moje życie jest dość nudne, ale można by było je czymś zapełnić, dać coś nowego, tchnąć ducha w coś nowego, a nie tylko we mnie co nie i pluszaki twoich kumpli, tak Lolek, bo wiem, że twoja cała klasa ma jakiegoś z nas.
No to dobra Henriette, tutaj kopiemy dół, tylko chodź mu już do tej no koparki i idziemy zrobić co mamy dobrze, no to. Chodźmy po koparkę, a ja zrobię sobie resztę, co nie gdzieś pod tym X-em powinien być.
Bunkier, no to kopmy Henriette, chodźmy kopać, bo tak nam wypada, co nie, no to chodźmy już zrobić to, co mamy i musimy, okej.
No to teraz się zabawimy, ja idę po koparkę, a ty tu stań na czatach, okej, no to dobra, ja idę po to, co mam zrobić, a ty idź po łopatę, a ja po dźwig, rozumiesz, no to dobra, idziemy tam, gdzie mamy iść, no to zróbmy to nasze ostatnie zadanie, co nie, no to muszę zrobić to, co mam, a będzie dobrze, co nie, no to nie ma czasu na pierdzielenie, idziemy do pracy.